Problem mieszkaniowy to jest horrendalny problem, do, który należy rozwiązać. Magdalena Biejat wczoraj na konwencji powiedziała bardzo wyraźnie, zresztą kolejny raz to powtórzyła, że ona nie będzie prezydentem czekającym, aż ktoś mu przyniesie pro, ustawę do podpisania. Tylko chce y, takiej prezydentury, która w końcu też będzie nadawała pewne kierunki, nadawała pewien ton dyskursu publicznego i również będzie składała inicjatywy prezydenckie. I jeśli chociażby wzięlibyśmy pod uwagę tą właśnie y, teraz kłótnię ministrów z trzeciej drogi na temat mieszkalnictwa, to ja tylko przypomnę, że tam brakującym elementem w tym, żeby te środki na mieszkania, takie jak udało nam się jako Lewicy zabezpieczyć w tym budżecie, zostały uruchomione, jest ustawa jeszcze byłego wiceministra um, rozwoju, który przygotował Krzysztofa Kukuckiego, która zwiększała limity po prostu wydatków na ten sektor, a która została przez ministra Paszyka zamrożona skutecznie, no bo jako minister ma taką możliwość niekierowania tej ustawy pod obrady Rady Ministrów. I ja sobie totalnie wyobrażam sytuację taką, że jeśli rząd nie jest w stanie dojść porozumie- do porozumienia w takiej kwestii, to Magdalena Biejat jako prezydent składa tą ustawę ze swojej inicjatywy, bo ta ustawa jest absolutnym krokiem milowym i warunkiem chociażby spełnienia i wykonania tego, o co upominają się samorządy, tak? Czyli wypłaty pomocy na budownictwo społeczne dla samorządów, które złożyły dużo większą ilość wniosków niż, te, niż ta transza, która w tej chwili jest uruchamiana. I absolutnie wyobrażam sobie taką sytuację, że taka ustawa wychodzi z Pałacu Prezydenckiego, kiedy prezydentką jest Magdalena Biejat, bo my będziemy mówić w tej kampanii, że problem mieszkaniowy to jest horrendalny problem, do, który należy rozwiązać. I tu powinny wszystkie możliwe organy władzy y, intensywnie pracować nad tym, jak rozwiązać ten problem. Powiem więcej, no, w tej chwili w Parlamencie Europejskim nawet po raz pierwszy powstała Komisja do Spraw Kryzysu Mieszkaniowego w Unii Europejskiej. Jej przewodniczącą została zresztą Joanna Scheuring-Wielgus. I to jest temat, który już bierze w tej chwili bardzo poważnie na tapet Unia Europejska, więc tym bardziej w, wyobrażam sobie i jestem pewna, że jeżeli prezydentką kraju zostanie Magdalena Biejat, to ten temat będzie tematem poruszanym również przez Pałac.